Zbliża się Wielkanoc. Jak co roku będziemy zapraszać samotnych, ubogich gdynian na śniadanie wielkanocne. Elementem tego spotkania są również paczki wielkanocne, które przygotowujemy. Dzisiaj w Centrum Aktywności Seniora wolontariusze, seniorzy, przedstawiciele L S E G, naszej zaprzyjaźnionej firmy, młodzież, dzieci, harcerze przygotują około pięciuset paczek, które będą w niedzielę przekazywane wszystkim osobom, które przyjdą na wielkanocne śniadanie. Serdecznie zapraszam.
Dzisiaj zaczęły się przygotowania do świąt. Robimy tych paczek pięćset dla wszystkich potrzebujących i samotnych. W paczkach jest coś słodkiego, są mięsne puszki, jest ser, jest żurek. Tradycyjnie wszystko to, co powinno być na stole, jest również w paczkach.
Jesteśmy tutaj dzisiaj z dzieciakami na wolontariacie. Chcielibyśmy pomóc troszeczkę, pokazać dzieciakom, że można dać coś od siebie, szczególnie w tym przedświątecznym okresie. Jesteśmy tutaj przy każdym większym takim wydarzeniu, czy to świąteczne pakowanie paczek, czy <clears throat> wielkanocne. Chcemy jako firma pokazać, że jesteśmy i, i oddać troszeczkę społeczności tutaj naszej lokalnej.